Niebiosa i ziemia głoszą cześć.
Dzień dobry, tu Piotr Płecha. W poprzednim odcinku Kluczy Uwielbienia nawiązywałem do piętnastego rozdziału Ewangelii Apostoła Jana, gdzie w ósmym wierszu Jezus mówi: Ojciec mój przez to dozna chwały, czyli będzie uwielbiony, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Skupiłem się głównie na tym aspekcie, co to znaczy przynieść owoc dla Boga. A dzisiaj chciałbym zająć się tym drugim aspektem, co to znaczy stać się uczniem Jezusa. Pomyślałem, że najlepszy sposób to zapytać samego Jezusa. W czternastym rozdziale Ewangelii Łukasza, dwudziestym szóstym, dwudziestym siódmym i trzydziestym trzecim wierszu czytamy bardzo wiele na ten temat. Dwudziesty szósty wiersz mówi: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Szokujące słowa. Przecież to Bóg powiedział: czcij ojca swego i matkę swoją. Bóg nie jest niekonsekwentny, więc na pewno nie chodzi o to, abyśmy mieli nienawidzieć swoich własnych rodziców. Są jednak w naszym życiu pewne rzeczywistości, które dają nam poczucie bezpieczeństwa i tożsamości, tak jak rodzice dają poczucie bezpieczeństwa i tożsamości swoim dzieciom. Jeżeli poszukujemy bezpieczeństwa i naszej tożsamości w czymkolwiek innym niż w Jezusie, może w pracy, może w pozycji, jaką mamy w społeczeństwie, może w dobrej opinii u innych ludzi albo w zasobach materialnych. Wszystko to, co daje nam poczucie bezpieczeństwa poza Jezusem, sprawia, że nie możemy być Jego uczniami. Czasami się zdarza, że rodzice nie są na tyle dojrzali, żeby odpępowić swoje dzieci, kiedy zakładają swoje własne rodziny. Próbują dalej ingerować w rodzinę swoich dzieci. I to jest źródłem konfliktów w małżeństwie. Ale Słowo Boże mówi, że opuści człowiek ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną. Bywają sytuacje, kiedy ze względu na miłość do własnej żony czy męża i miłość do Bożego Słowa musimy oprzeć się swoim własnym rodzicom. Niektórzy wierzący postawieni są w bardzo trudnej sytuacji, kiedy to najbliższa rodzina sprzeciwia się ich wierze. To jest bardzo trudny moment, kiedy trzeba wybierać pomiędzy Jezusem i najbliższymi. Oczywiście mamy zawsze obowiązek, żeby troszczyć się o naszych najbliższych bez względu na wszystko. Ale nie możemy iść na kompromis wiary i nie możemy dopuścić do łamania naszego własnego sumienia.
Podsumowując, żeby być uczniem Jezusa, trzeba żyć życiem nie tyle natury, ile życiem ducha. Panie Jezu, naucz nas być prawdziwymi Twoimi uczniami każdego dnia, w każdej sytuacji, po to, żebyśmy mogli uwielbić naszego Ojca, który jest w niebie. Amen.
Niebiosa i ziemia głoszą cześć. Tysiące tysięcy służy Mu.